Witam serdecznie, Wanat44. Wiecie co, no jest parę zalet mieszkania w Zakopanem, na przykład to jest jedna z poniedziałek rano. Dobrze jest się wyrwać, przewietrzyć trochę, pooglądać widoki. Dzisiaj zrobimy takie podsumowanie tego sezonu. Czy jestem zadowolony, co powychodziło. Zapraszam do oglądania. Zacząłbym może od tego, że parę samiczek w ogóle mi nie siadło. Prawdopodobnie nie były jeszcze gotowe, ponieważ kopulację widziałem, ale nie doszło ostatecznie do zapłodnienia i nie było tych jaj. Widzę, że one dalej się szykują i możliwe, że niektóre nawet może jeszcze sypną. Tak jest właśnie z samiczką Hypo, która widzę, że szykuje się do owulacji. Druga samiczka już jest po owulacji i będzie składała znios, to jest Blackhead, Posthead Hypo, więc ten sezon jakby się trochę tak przedłużył, on się prawdopodobnie połączy z tym kolejnym sezonem, który czeka nas już gdzieś mniej więcej za miesiąc. To wszystko się prawdopodobnie połączy, ponieważ już rozpoczynam jakby kolejny sezon, kolejne dopuszczania. Oczywiście nie dopuszczam samców do samiczek, które złożyły mi w tym roku jaja, tylko do samic, które właśnie nie zaskoczyły w tym sezonie, więc ja myślę, że one te pęcherze mają dość mocno rozwinięte i teraz wystarczy ten bodziec w postaci, w cudzysłowie, samca i już może to się uda. Te samiczki, które złożyły jaja, one myślę, że potrzebują trochę więcej czasu. Gdzieś najwcześniej będę końcem grudnia, początkiem stycznia dopuszczał samce do tych samiczek. Muszą się przede wszystkim mocno odbudować. Parę samiczek oprócz tego, że nie zaskoczyło, to jeszcze niektóre dały tak zwane slagi. Chyba dwie czy trzy samiczki dały mi prawie same slagi, tam pojedyncze jajka się trafiły. Do tego jedna samiczka dała mi cały pusty znios. Tam było parę, już nie pamiętam teraz ile, ale parę jaj, które w ogóle nie były zapłodnione, one dobrze wyglądały. Nawet je włożyłem do inkubatora, ale widziałem, że zaczyna coś się dziać. Po prześwietleniu zauważyłem, że po prostu nie ma kompletnie żyłek, więc poszło wszystko do kosza. Ostatecznie tych maluchów jest koło 60. Oczywiście już większość już znalazła już nowe domy. A z tych co jakieś tam holdbacki, resztę jeszcze będzie oferta prawdopodobnie, znaczy nieprawdopodobnie, ale na pewno wybieram się do Krakowa. Będę się wystawiał 13 listopada chyba, z tego co kojarzę. Jest giełda w Krakowie i tam się wystawie. Pokażę Wam zaraz maluchy, które sobie zrobiłem holdback. Niektóre ciekawe, inne takie sobie, ale chcę je sprawdzić. Do tego, co najważniejsze chyba, co zawiodło w tym sezonie, to wydaje mi się, że zbyt młode samce, nie wiem, czy tak naprawdę o to chodzi, że te samce były zbyt młode, czy po prostu temperatura była trochę za wysoka i one, nie wiem, czy przepaliły nasienie, czy samiczki może nie były gotowe, nie wiem, coś było nie tak. Tak czy inaczej, ani Łuki Banana za bardzo nie podziałał, a na nim mi bardzo zależało i zależało mi też na mandarynie, który też nie za bardzo podziałał. Tak więc przejął inicjatywę tak naprawdę samczyk Cypress Bamboo Mahogany i to on mi zrobił całą tą robotę. Przede wszystkim chciałbym Wam pokazać holdback z dinkerami. W zasadzie te maluchy ciągną się od tego normala, który jest postdinkerem, po te wszystkie tutaj maluchy, które raczej zostaną u mnie. Robiłem już na ich temat filmik, one są teraz wszystkie rozkarmiane. Jedne jedzą, inne jeszcze nie chcą jeść. Ale myślę, że wszystkie te maluchy zostaną u mnie. Chcę sobie sprawdzić, co to się tak naprawdę podziało z tymi wężykami. Tu jest w zasadzie jeden, którego puszczam, bo tutaj tego dinkera nie widzę. To jest zwykły pastel lesser. Zostawiam też sobie wizualne dwie samiczki klauna. Tu jest pierwsza samiczka i druga. No więc te samiczki u mnie zostają, resztę jeszcze rozkarmiam. To będą z hetem na klauna. Co my tu jeszcze mamy? Jeden ciekawy projekt, ten Blade, który tak nazwaliśmy wstępnie tak naprawdę, no bo nie jest to w żadnym stopniu potwierdzone, że jest to ten Blade. I dlaczego zostawiam te cztery węże, te cztery samiczki? Ponieważ, kurde, wydaje mi się, że to może nie być Blade. Zaraz wam pokażę, jak one się wybarwiają, bo wybarwiają się bardzo, bardzo ciekawie. A one są jeszcze 50% head na hypo, więc mam pewien plan, jak sprawdzić tego Blade'a, ale to w przyszłych filmikach wam to wytłumaczę. Na razie wam pokażę, jak one w tym momencie wyglądają. Zobaczcie, wygląda on trochę jak Enchi, ale jednak ma pewne dość mocne boki. Nie wiem, czy to tu akurat widać, ale na żywo widać to super. Tak więc to są samiczki, więc nie szkodzi mi pozostawiać te wężyki.
Tu jest druga samiczka. Mam też oczywiście Enchi i porównywałem. Jest naprawdę gigantyczna różnica w kolorze. Przede wszystkim w tych takich bardzo wysokich bokach żółtych. Naprawdę widać tą różnicę i bardzo fajnie się to wybarwia. Nawet dobrze to widać na pastelu, który grzbiet ma taki trochę ciemniejszy. Grzbiet ma taki trochę ciemniejszy, ale te boki są naprawdę dziwne. To jest w cudzysłowie Blade Pastel. Tak więc zostawiam sobie wszystkie. Jeszcze mam Blade'a Mojave. Wszystko samiczki. Puszczę sobie. Mam pewien pomysł, no nie chcę go na razie zdradzać. I może akurat miejsce mam, więc tam 4 samiczki w tą czy w tamtą, to za bardzo mi to różnicy nie robi. A z wężyków, które są jeszcze dostępne, nie zszedł jeszcze ten samczyk i tak naprawdę nie wiem, czy ja go chcę puszczać, bo drugi samczyk z genem Cypress dość mocno mi się przyda. Zobaczcie, taki jest maluszek, on jeszcze jest na tak zwane wydanie. Jeden biały bambu Mojave, to jest post Cypress Mahogany Pastel 50% het hypo, ale to jest samiec. Prawdopodobnie pójdzie jako tak zwana loteria, czyli sprzedany jako biały. A co tu będzie, to przekona się ten, który tego samczyka ode mnie weźmie. Siadło mi też parę Scaleless Headów ze Spiderem, z pastelem, bo Scaleless Head fajnie działa z niektórymi genami i wiadomo, ja już nie chcę robić formy super, ale sam Scaleless Head jest w miarę spoko. Został mi jeszcze taki bambu mahogany, mega ciemny, fajny wąż z taką kropeczką, zobaczcie, pomarańczową. I on na żywo naprawdę wygląda spektakularnie, ten wężyk. Fajny jest. Szary burek. Mam jeszcze takiego wężyka. Zobaczcie. Piękną robotę tutaj zrobił Cypress. To jest mahogany Cypress. Postgranit. Cypressa tu widzę. Mahogany też. Czy ten granit tu wszedł? Szczerze mówiąc nie wiem. Taki samczyk jeszcze został. Jakieś normale nawet będą. Ale to wszystko prawdopodobnie dopiero na giełdzie. Jak Enchi Hypo. Piękny wężyk. Zobaczcie. Już podrosły. To są te z tych pierwszych moich zniosów. To one już zdążyły podrosnąć. Dwa mam takie chyba samczyki.
Jakieś tu Orange Dreamy, o, czysty Cypress, zobaczcie, jaki ładny jest. Też samiec mocno już wyrośnięty. Sugerował mi tu Kuba, żebym sprawdził, czy tu nie wszedł Orange Dream. Czy to jest rzeczywiście czysty Cypress, czy jest Orange Dream. Muszę to jeszcze sprawdzić. Ładny wężyk. I tak jak mówię, one wszystkie dość mocno rosną. Ten już jest zarezerwowany. Piękny. Dopóki się fajnego komba nie zrobi, to się tak nie docenia tego banana. A jak wejdzie coś fajnego do niego, to zobaczcie, co się dzieje. Tutaj jest z Enchi, z Yellow Belly. Fajny wężyk. Jeszcze jest drugi samczyk, pastel, przepraszam, banana Enchi. Też fajne. Te boki będą białe. To się wszystko będzie ładnie wybarwiać. Mam jeszcze taką samiczkę, którą prawdopodobnie sobie zostawię. Mojave Mahogany. Przyda się. Ona jest chyba jeszcze tak, 50% head na hypo, więc fajnie. No, zrobił się z niego taki trochę burek. Szary burek. To jest GHI Butter Wookie. Tak się prezentuje. To jest samiczka, więc ona zostanie u mnie. I tak naprawdę to tyle. Pokazałbym Wam jeszcze inne fajne, bo było dużo tych fajnych maluchów, ale one już po prostu się porozchodziły. Są w nowych domach. A tu mam jeszcze wężyka. Tak się prezentuje. Ta samiczka też wcina jak wściekła. Fajnie się to champagne wybarwiło. Z leopardem prawdopodobnie to jest na hypo jeszcze. Czy coś tu jest jeszcze wartego uwagi? Raczej już się wszystko to, co było ładniejsze, rozeszło. Tak więc tyle. No podsumowując ten sezon, no taki sobie powiem Wam.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Mandaryny mi nie siadły, bardzo mi na tych mandarynach zależało. Nie siadły mi te łuki, oprócz tej jednej samiczki, no to nic mi nie posiadało, a tych kopulacji było naprawdę, naprawdę dużo. Tam na dole mam różne wężyki, nowe samce, które rosną, ale to w jakimś tam innym kolejnym odcinku Wam pokażę. Tak więc no trzymam kciuki, żeby jednak ten sezon, który już tak naprawdę się rozpoczął, bo na przykład ta samiczka Blackhead, Posthead Hypo, ona będzie składała już jajka, bo ona jest po wylince poowulacyjnej. Więc ten kolejny sezon, ja tak naprawdę przypisuję go już do nowego sezonu. <clears throat> Ten kolejny sezon już jakby się rozpoczął. Mam nadzieję, że będzie lepszy, ale to chyba tak jest, nie? Zawsze tak jest, że najbardziej to się pragnie tego progresu, bo ten progres jest naprawdę, przynajmniej dla mnie, bardzo, bardzo istotny. Tak więc tyle. Dzięki wielkie za dotrwanie do końca tego materiału. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Bye.